Siemaneczko, bonus B G C z tej strony. Taxi Złotówa, pamiętaj, nie będzie taryfy ulgowej, będą buły, łokcie, kołowrotki, luje z całej epy, więc wykup sobie dodatkowe ubezpieczenie już teraz. Też chciałbym powiedzieć, jeżeli tu już jestem w Poznaniu, to jestem na Jeziorze Maltańskim. Robię sobie rozgrzewkę, potem ostry trening, pięć kółek pełnym sprintem wokół Malty, więc będzie piąta strefa, będziesz bulił od chuja pieniędzy. Pozdro sześćset, bonus B G C, elo.
Bonus. Całkiem niedawno ogłosiłeś zakończenie swojej kariery, jednak zdecydowałeś się powrócić. Udowodnię ci na naszej walce, że był to błąd. Bonus. Twoje legendarne luje i kołowrotki są znane z tego, że są śmieszne. Dla mnie one nie są żadnym zagrożeniem. Będę przygotowany. Obiecuję ci, że wjadę w ciebie jak w garaż.